Ładadadan, dan, dan. Dawaj, co ty spadłeś, nie? Siemaneczko widzowie, z tej strony Polski Mecz. Tutaj sobie jeździmy z Bandim. Bandy jeździ na masce. Ja sobie jeżdżę uzbrojonym autem, więc fajnie. Walimy policję. Dobrze, wal, wal. Jedziemy se.
O kurde.
Nie! Bandy! Bo ja tu drifty robię.
Dobra, musiałem się na szybkości coś zatańczyć.
To możesz coś... Wow! Driftem, ciężarówką uzbrojoną wlatujemy driftem. Pchamy auto, Bandy na dachu. Zejdź na maskę.
O, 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 o.
Na maskę dawaj. Na maskę, no i ten! Weź się oprzyj, bo już jesteśmy blisko skateparku. Gdzie jest skatepark?
Gość nie wie, gdzie jest skatepark. No w prawo.
Wiem. Bierzemy rozpęd z kilometra. Gdzie to jest?
W prawo.
Kuźwa. A no tak, to trzeba tu i ta.
No i to jest tutaj. Przed tobą.
Wiem. Bierzemy rozpęd z kilometra. Bandy, idź na maskę.
Nie, ja wytrzymam.
Tylko proszę nie mówić brzydkich słów. Strzelaj, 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 bandyta! Żeby rozpęd z kilometra musimy tutaj, bo źle pojechałem.
Po pierwsze musimy to iść z drugiej strony w lewo.
Nie, patrz. Bandy, strzelaj, bo zginiesz.
Co?
No właśnie. Bierzemy rozpęd z kilometra, Bandy! Woohoo! Bandy się trzyma, co jest grane? Hi!
Patrz, ale dalej się trzymam.
No to co jest?
A, był tu ktoś nigdy. O, wow.
Patrz to. Nikt tu nie mógł być na tym dachu. A! No i fajnie, fajnie.
Czemu ty spadłeś? Robimy teraz, patrzcie, parkura.
A dobra.
Biorę rozpęd z kilometra! Aj. O Jezu. Dobra.
Dobra.
Styl, akcje.
Rozegraj akcję.
Dobrze, więc wykonaliśmy swoją robotę, zrobiliśmy skok z kilometra, ała. No właśnie. Koniec tego odcinka, na razie.
Dobra.